Na pocieszenie, na oczyszczenie, na poprawę nastroju, właściwie na wszystko. Zapach.
Mówisz o kadzidłach.
Mówię o kadzidłach, tak.
A te znane są już od starożytności, rzeczywiście. Stosowane były nie tylko, żeby poprawić się nastrój, ale również, żeby chociażby ocieplić domy, w których się kiedyś mieszkało, uzdrowić rzecz jasna. O tym, jaką moc mają kadzidła, mają zioła, porozmawiamy ze znawczynią ziół, naturoterapeutką Justyną Pargiełą. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Justyno. Mnogość tych ziół, mnogość tych kadzideł jest ogromna.
Dzień dobry, witam. Tak, bo tak naprawdę to możemy palić wszystko, jakby to nie brzmiało. <laughs>
<laughs> Zabrzmiało tak ciekawie bardzo o poranku.
Tak, dawniej palono także na przykład kości zwierząt, czy wyczytałam taką informację, pępuszki noworodków wysuszone po prostu w jakimś tam celu, tak? Ale przede wszystkim palono rośliny, więc nimi oczyszczano pomieszczenia tak naprawdę. Mówiono, że z duchów, ale tak naprawdę było to działanie antybakteryjne. Po prostu, więc przy okazji, że była zmiana zapachu na przykład, bo były jakieś rzeczy, które nieładnie było czuć, to przy okazji po prostu odkażano dymem, tak? I to jest ten element, do którego warto jest czasami wrócić.
Jest to też system owadobójczy, zwłaszcza jak odzież chociażby dawno, dawno temu była pokryta wszami albo jakimiś innymi pluskwami.
Aż oczywiście. Karoce, tak? Karoce oczyszczano, słuchajcie, dymem absolutnie z bylicy pospolitej, tak? Że po prostu wstawiano jakiś garnek z żarzącymi się węgielkami. Tu mamy taki podobny obecnie, tak, oczywiście węgielek trybularzowy, tu mam przygotowane kadzidło sosnowe i właśnie wstawiano, powiedzmy, do takiej karocy garnek z węglami, wsypywano jakieś zioła, na przykład pokrojone huby, dlatego tutaj mamy różne huby, dlatego że one są świetną w ogóle kadzidłem.
Możemy coś zapalić? Właśnie, a propos hub. Tak, i one są też bardzo zdrowe.
Nasze huby takie po prostu, tak?
Proszę bardzo, w ogóle w tym momencie jest mnóstwo badań na temat właściwości terapeutycznych grzybów, również nadrzewnych.
Mhm.
I mnóstwo uniwersytetów w Polsce bada te grzyby, ale jak będziemy je palić, to też w jakiejś części skorzystamy z tych dobroczynnych właściwości. Także
A wszystko wyszło niechcący od momentu, kiedy człowiek odkrył ogień.
tak po prostu i tam coś wrzucił, co pachniało inaczej niż poprzednio, tak? I to już wystarczy.
Mhm.
Niby nic nie dzieje się przez przypadek, a tutaj jednak przypadek decyduje o takich, tak.
Jednak. Pięknie się dymi, te węgielki bardzo polecam, właśnie na jakiejś takiej mocno wypalonej ceramicznej podstawce, która po prostu...
One są idealne do mieszkania właśnie. Mhm. Mhm.
Tak, tak, dokładnie tak.
Ale czy ten dym jest bezpieczny, zdrowy dla naszych płuc?
<laughs> Jest, jest. Akurat to jest dym sosnowy, przepraszam, sosnowy z żywicy sosnowej oraz takich zmielonych szyszek świerkowych, świeżutkich. One bardzo mają ciekawy zapach taki właśnie takiego lasu i ogniska, plus żywica, którą też możemy palić samą. To jest żywica sosnowa zbierana w lesie, tak? Więc możemy idąc na spacer teraz, szczególnie zimą, bo wtedy teraz jest więcej żywicy na drzewach, taką żywicę sobie uzbierać, położyć na węgielku i ten dym będzie naprawdę oczyszczał pomieszczenie. Tak? On jest antybakteryjny, jest przeciwwirusowy. No i przy okazji też ma taki efekt Relaksacyjny, tak?
Kora, drzewo, huba, żywica, ale i rośliny, i zioła, kwiaty?
Kwiaty.
Liście.
Tak, i tu specjalnie przyniosłam bukiet, to jest bukiet z Matki Boskiej Zielnej z 15 sierpnia poprzedniego roku, bo były takie zwyczaje w domach, że jeżeli były takie bukiety i ktoś zaczynał chorować, to wtedy właśnie brano kawałek liścia z takiego poświęconego bukietu i palono. Tak po prostu. Więc to było takie działanie też, no można powiedzieć, magiczne, prawda?
No tak, tak.
Ale na przykład krwawnik, który przyniosłam, jest też kadzidłem, które też będzie oczyszczało pomieszczenia. Możemy go oczywiście spalić po prostu, czy takie bukieciki sobie zrobić, a możemy też utłuc w moździerzu i potem taką otłuczoną mieszankę położyć tutaj. Tu mam drugą mieszankę, nie będę mieszała zapachów, ale tu na przykład mam po prostu wysuszoną skórkę pomarańczową razem z
Ależ intensywnie pachnie.
Pięknie pachnie.
przyprawami, tak? Czy tam mamy kardamon, goździki, to co jest w szafce kuchennej.
I też możemy to spalić po prostu, tak?
Tak, to po prostu możemy spalić, na przykład z dodatkiem sypanej kawy. I ta kawa, to też od razu mówię, że jest cudownym antidotum na komary. Czyli możemy palić kawę po to, żeby komary nas po prostu nie zjadały.
O właśnie, na Syberii chyba pali się bardzo dużo różnych ziół, żeby odstraszyć komary i meszki. I w okolicach, gdzie nie jest zadymione, nie da się funkcjonować.
Nie da się przebywać. Zupełnie. Tam naokoło wiosek po prostu są naprawdę rozpalone ogniska naokoło z dużą ilością mokrych gałęzi, na przykład mokrych gałęzi brzozy, która w ogóle jest też terapeutyczna, tak? Dym z mokrej gałęzi brzozy.
A przepraszam, to ma znaczenie, czy mokra, czy sucha?
Jest więcej dymu.
Po prostu.
Tak, jeżeli to palimy na zewnątrz na komary, to palenie mokrych gałęzi daje więcej dymu i po prostu to na komary jest ten najlepszy efekt, tak? Ale na takim węgielku możemy sobie powiedzmy to zapalić w domu.
Czy my po te wszystkie cuda musimy wybrać się albo do lasu, albo latem na łąkę taką kwiecistą, czy możemy jednakowoż takie mieszanki albo poszczególne rzeczy po prostu kupić?
Niewiele na razie jest dostępnych takich mieszanek. Czasami są w dewocjonaliach, w sklepach, bo tam też są kadzidła cały czas używane, tak?
Mhm.
No ale najlepiej jest zbierać samemu, tak? Tym bardziej, że to mogą być zioła, których nawet powiedzmy Państwo nie znacie, tak? Czyli na początek, kiedy jeszcze się nie nauczyliśmy ziół, jeśli chodzi o działanie takie wewnętrzne, to gałęzie, liście, kwiaty ze spaceru możemy bezpiecznie zapalić.
Czy to właśnie jest bezpieczne? Czy możemy trafić na zioła, które mogą być dla nas toksyczne?
Ostrzegałabym przed takimi ziołami z ogródków, ponieważ tam są rośliny nie nasze, tak na przykład datura, której bym nie paliła jako zioła, ponieważ ma działanie silne halucynogenne.
Mhm.
Czy na przykład nie wszystkie jałowce nadają się do tego, ponieważ są za mocne i faktycznie mogą być toksyczne, ale jałowiec leśny i to, co mamy ze spacerów z lasów, jest bezpieczne.
Czy jak się wybieramy do lasu, to mamy z tyłu głowy taką myśl, że warto rozejrzeć się i te rzeczy, które no, mogą dać nam efekt w postaci świetnego zapachu, jakiegoś wymiaru odkażenia tego środowiska i otoczenia, które jest wokół nas, po prostu warto to zrobić.
Po prostu warto to zrobić, a przy okazji tak troszkę tak emocjonalnie wrócimy do czasów przodków.
Duchowo. Świetnie, dobrze.
Duchowo.
Ależ pięknie zapachniało, no.
Lepiej odpalić ognisko.
Tak, tak. No to też jest pomysł, oczywiście, że tak.
I jeszcze przy tym śpiewać i dobrze zjeść. A propos jedzenia, <laughs> przepraszam najmocniej, ale przenieśmy się teraz do Joli Kleser, tak.
I tu pachnie ładnie, i tam pachnie ładnie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.